Dobrze wygląda, jest wiek. Jest wiatrak, są same instrumenty w ogóle. Tak, tak, Wyglądacie, dobra. jakbyście byli na jakimś złomowisku starych instrumentów. Cmentarzysko instrumentów. Na cmentarzysko instrumentów, o. Dobra, i to. No to Jak ja. będziemy gotowi. A możemy sobie, słuchajcie, zagrać to raz z kubą, tak po prostu, bez jeszcze nagrywania. Tak, oczywiście. chyba, że chcesz nagrywać każdy po prostu tutaj. Tak, chciałbym każdy, Zdjęcie Bo. Muszę ja coś jakby znaleźć wiesz, w tym gęstym podziale. Chcesz sobie pokażę, żeby żebyś... Ten... Nie, żebyś byłem... No to już grajmy wiesz, no. bo może stwierdzicie, że, że ten... któryś tej jest no, super. No, no. A powiedz mi Wojtek, a jakbyś no. nie w tej części bo jakbyś na tym świetniku grał to? Jest Bo wyraźniejszy. Nie? I kolorek w ogóle jest tak, taki. Tak, tak, i tak. inny niż wszystko, tak. żeby właśnie grać na tym. Będziemy pamiętać długo kulturę w sieci. Szkodzi. Coś tu się... Początków mamy już dużo. Ważna <noise> jest ta następna część. No. Ale to... My wszystko robimy z kubą, żeby po prostu nie nagrywać, wiesz? No. <noise> וי? בואו נצא פיינה ונעשה בו הייתה. Ale początek dobrze. Ale początek czy... był fajny. No, I fajnie. właśnie można parę razy jakby zaznaczyć te miejsca, a potem typu wyładzić to i grać szerzej. Powinienem <śmulety> mieć co Może Robert w ogóle przesteruje sobie tą kodę, wiesz, we mnie i... Efekty to nakłada. Co, że jak pójście na łatwisko jest. I jakiś ambient taki na Dziewięć doży. O jazu, tego nie uratuję. A, wiesz co, troszkę stopę muszył już, naprawdę. A ja się teraz jeszcze Aha. muszę pohamować, bo się teraz energetycznie... Znaczy ja mogę ściągnąć gainy, jak chcesz i grać tak głośno, to... Nie, to Nie, nie, błośny, błośny. Błośny, nie, ma, nie ma sensu. No. Dobra. Nyrówka. Habaryka. Słychać Nie mam wam przerywać, bo to jest dobra wersja. Dobra, muszę zdjąć gain. Ale bym próbował. Ja próbowałem. Tak, no, próbujmy. No, nie, nie, Troszkę nie, nie, zdjąłem gainu. To, nie, to, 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 to,